Dzisiejszy spacer śladami magnolii poprowadzi nas przez Plac Lotników, Plac Grunwaldzki, e, przez okolice Alei Wojska Polskiego, ulicę Monte Cassino i skończymy na szczecińskich Jasnych Błoniach.
Akurat jest taki okres, że te magnolie kwitną. Do tej pory nie miałem okazji takiego szlaku zwiedzić, no a szczecińskie magnolie są najpiękniejsze moim zdaniem w Polsce.
Chodziłem do przedszkola yy, niedaleko na Wojska Polskiego, gdzie zawsze co roku taki na mały krzaczek, a teraz dziś już potężne drzewo właśnie wypuszcza te pąki. Zawsze mnie to fascynowało. I jak się tylko pojawiają, biorę aparat i, i idę. A się dowiedziałem o tej wycieczce, więc postanowiliśmy z żoną w tym uczestniczyć.
Największy okaz dzisiaj niestety nie będziemy mogli zobaczyć. Znajduje się na ulicy Ściegiennego, e, na terenie przyprzedszkolnym e, i ma dziewięć metrów wysokości.
Jak podoba się panu ta magnolia na Placu Lotników?
Bardzo.
Jest piękna. Wszystkie magnolie mi się podobają. <laughs> Staram się chodzić na wszystkie spacery, które są organizowane tutaj w Szczecinie. Po prostu lubię te spacery i chodzę co roku już od dwóch lat.
Lubię Szczecin i podziwiam właśnie magnolię. I cieszmy się jako Szczecinianie, że mamy tyle magnolii i mówmy o tym na zewnątrz.